Cześć, witam Was serdecznie. Mamy dzisiaj piątek, 27 maja. Czas na przegląd krypto, co się pozmieniało, na jakim etapie jesteśmy oraz jak wyglądają obecne pozycje, które są otwarte bądź zamknięte. Ok, zaczniemy sobie przede wszystkim jak zawsze od samego Bitcoina. Na chwilę obecną to jest 37 611. Cena podeszła pod 40 tysięcy. Tam widać, że był robiony retest, także na chwilę obecną jest to 37 600 i sytuacja niewiele się zmieniła pod względem samego rozgrywania. To znaczy cały czas czekam na okolice 42 tysięcy i za chwileczkę Wam wyjaśnię, jak to wszystko będzie tutaj rozgrywane. Przejdziemy sobie troszeczkę do czystego wykresu. I teraz, ok, słuchajcie, sytuacja jest dosyć prosta, ponieważ jeżeli rozgrywacie to dwuetapowo, tak jak mówiłem to na poprzednim filmie, czyli gracie zarówno na spot, czyli zakupy bez marginu, bez lewaru, który w tym momencie nie powoduje żadnej likwidacji, nie powoduje też żadnej straty do momentu, aż nie sprzedacie danego projektu, to jest to zakup najmniej ryzykowny, zakup na konkretnych poziomach. Jak wyglądają te poziomy? Mówiłem to już też ostatnio, zakupy są na 42 tysiącach, 36 tysiącach, następnie mamy na 28 tysiącach i tutaj mamy już 19 tysięcy oraz praktycznie 13,5. To są poziomy, na których dokonuję, tak jak tutaj widać, zakupów na spot. Ja sobie to przesunę, ok. Czyli to są miejsca, w którym bezpośrednio kupuję bitcoina bez lewaru na długi termin i przenoszę do portfela. Jeżeli chodzi o rozgrywanie na futuresach, to co mogliście zauważyć tutaj, jest to również sytuacja aktualna, tylko że na chwilę obecną poziom od 55 tysięcy, czyli poziom, na którym otwieraliśmy short, został zrealizowany na 28. To znaczy, że w tej chwili jestem na pusto, nie mam pozycji na futuresach w dół. Kiedy będę miał pozycję na futuresach? Są dwie możliwości. Albo cena spadnie poniżej 35 tysięcy i wtedy ustawiam ponownego shorta na 28 i 20, albo jeżeli cena podejdzie z powrotem pod 55 tysięcy.
Wtedy w tym miejscu ustawiam jeszcze raz shorta, stop loss tak jak ostatnio powyżej ATH i czekamy. Jeżeli zostanie wybity, ta pozycja zostaje anulowana. Jednocześnie mamy tutaj zagranie drugie, które mówi nam, że od 55 tysięcy na innym kontrakcie będę rozgrywał longa. Po pierwsze, spowoduje to zmniejszenie ewentualnej straty pochodzącej z pozycji short. Po drugie, w momencie, kiedy zamknę tego shorta, long zacznie zarabiać, bo w momencie, kiedy będą otwarte dwa, on będzie tylko hedge'ował pozycję. Natomiast jeżeli on przejdzie ten poziom, wtedy automatycznie zostanie już na zysku w porównaniu do poniesionej poprzednio straty. Także to jest rozegranie drugie. Teraz tak, dlaczego, czy teraz fizycznie jeszcze jakąś pozycję posiadam? Tak, jeżeli chodzi o futuresy, tak, dlatego że zakup był zrobiony właśnie na praktycznie 35 tysiącach, to było gdzieś w tych okolicach i czekam na 42 tysiące. Teraz tak, musicie zrozumieć, że ja zawsze częściowo realizuję zyski. To, co pisałem kilka dni później, że zysk jest realizowany na 40 tysiącach, czyli gdzieś w tym miejscu. Natomiast pozostała część, czyli druga połowa, czeka do 42. Co to znaczy? To znaczy, że połowę kontraktu została zamknięta na 40 tysiącach, natomiast druga połowa jest ze stop lossem powyżej break-even. To znaczy, że jeżeli moje wejście było na około 35 tysiącach, to break-even będzie powyżej tych 35 tysięcy. To może być 35 010, 35 100, w zależności jak daleko chcemy. Natomiast nie przesuwam tego stop lossa zaraz za ceną, żeby spróbować zabezpieczyć jak najwięcej. Po to są te zyski częściowe, po to są te targety częściowe, żeby właśnie uniknąć sytuacji, że bardzo dużo osób w tym momencie chce jak najwięcej tych zysków zabezpieczyć. Podsuwa tego stop lossa bardzo blisko i zostaje wybitych z rynku. Więc ja rozgrywam to w zupełnie inny sposób, realizuję częściowy zysk, to jest akurat w tym wypadku na 40 tysiącach i drugą połowę ustawię na 42. Jeżeli w tej chwili cena cofnie, ponownie będzie takie wybicie tutaj, te cienie, które widzicie od świec i cena znowu zejdzie poniżej 35 tysięcy, wtedy moja pozycja long na futuresach zostanie zamknięta na obecnie plus parę dolarów, dlatego że to jest break-even, to jest plus parę dolarów dosłownie, ale pozostała część została zamknięta na fajnym zysku na poziomie 40 tysięcy. Więc to nie jest tak, że nic z tego nie macie i ja mogłem sprzedać, a mogłem trzymać. Tylko realizacja częściowych zysków pozwala Wam wykluczyć te wszystkie właśnie a mogłem i przechodzicie do etapu zarobiłem tyle i tyle, koniec.
Nie zastanawiacie się, co by było, gdybyście tutaj postawili dom na to wszystko. Nie zastanawiacie się, co by było, gdybyście na przykład weszli tylko za 1 zł. Więc generalnie ograniczacie te wszystkie emocje, które są związane z skrajnym podejściem, że mogłem zarobić tyle i tyle, bądź mogłem stracić tyle i tyle. Realizacja częściowych zysków, czy tak jak to było w przypadku tego shorta tutaj całego, realizacja na poszczególnych targetach pozwoliła mi zgromadzić zysk na tyle zadowalający, że nawet gdyby ta cena wybiła teraz do góry, no to wtedy wiadomo, że nie mam pełnego zysku z tych wszystkich, z całej pozycji, natomiast dzięki tym poszczególnym pozycjom dalej mam zysk. Przestałem się w tym momencie przejmować i próbować zrobić jakiś rekordowy wynik, bo to nie o to chodzi, tu się z nikim teoretycznie nie ścigam. Natomiast przeszedłem do etapu, w którym księgowanie poszczególnych targetów pozwala mi odblokować kapitał na kolejne trady oraz podnosi wartość portfolio. Więc zamiast nastawiać się na spektakularne zyski, rozgrywamy to, co widzę. Tych sytuacji jest przez to dużo więcej, bo nie musimy wejść idealnie w dany rynek, nie musimy wejść idealnie na szczycie, nie musimy złapać idealnego dołka. Ważne, żebyśmy złapali ten ruch po środku i czekać na kolejny. Po pierwsze, macie mniej sytuacji takich, gdzie rynek idzie nie w tą stronę, co chcecie, ponieważ przy mocnym ruchu, przy dużej zmienności jest to dosyć łatwe do rozegrania. I druga kwestia, nie macie tyle nerwów, bo w momencie, kiedy próbujecie łapać szczyty i dołki stricte i ta cena Wam pokazuje, że jednak się mylicie, ten stres, frustracja, zdenerwowanie i wszystko oddziałuje negatywnie na Waszą grę. Więc po co takie w tym momencie techniki przyjmować, które zmuszają Was do ciągłego monitorowania ceny? Jak wystarczy założyć jedną pozycję, tak jak ja to zrobiłem, następnie poczekać, co rynek zrobi. Jeżeli idzie w dobrym kierunku, pozycja jest zabezpieczona i czekamy, tak? Są targety ustawione, target został częściowo zrealizowany, pozostała pozycja dalej jest w grze. W momencie, kiedy pozostałe osoby, które rozgrywały to po swojemu, przesuwając tego stop lossa bardzo nisko, zostały wykluczone z rynku gdzieś tutaj już na poziomie powiedzmy prawie 38 tysięcy. To się po prostu nie opłaca. I teraz tak, co z pozostałymi altami? Jeżeli chodzi o pozostałe alty, wszystkie pozycje, które tutaj są, widzicie, które są w tej chwili po prawej stronie, są w tej chwili w takiej samej korekcie, jak to się dzieje obecnie na bitku. Ta ostatnia świeca korekcyjna. I teraz tak, nic nie robię w tej chwili, czekam, jak się zacznie weekend. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziemy mieli teraz czerwień, to prawdopodobnie w weekend ten sentyment może się odwrócić i będzie zielono. I to jest ostatni moment, kiedy ta cena może po prostu w tym momencie podbić do do tych poziomów. Tutaj w przypadku Bitcoina 42 tysięcy, a nawet czasami to nawet może być troszeczkę więcej, bo tutaj nawet prawie 45 tysięcy wychodzi w tym miejscu. Natomiast no moim poziomem będzie 42, ja wtedy wychodzę, dziękuję, zysk jest zrealizowany w pełni i to mi w zupełności wystarczy, czekam na kolejną okazję. To samo będzie z pozostałymi altami, tam gdzie pozycje są założone. Jeżeli sytuacja będzie taka, że my, popatrzmy na przykład na Ethereum, cena spadnie poniżej tego ATH, który tu było w poprzednio, czyli 2300, czyli dosyć istotny poziom, wtedy przestaję rozgrywać longi, zamykam wszystkie pozycje. Także otwarte pozycje na chwilę obecną, które są rozgrywane, czy tutaj na altach i są w tej chwili w stracie, one jeszcze będą w stracie, myślę, dzisiaj, jutro. Jeżeli w weekend nic się nie zmieni, te pozycje zostaną po prostu zamknięte na takim etapie, na jakim będą, żeby nie przetrzymywać po prostu tej straty. Więc tutaj już będziemy to, mówiąc krótko, ucinać. I tyle, bo w momencie, kiedy próbujemy analizować alty, musimy wiedzieć, co się dzieje na samym Bitcoinie. Ludzie, którzy próbują rozegrać się na Litecoina, nie mogą sucho patrzeć tylko na samego Litecoina, w ogóle nie rozglądać się i patrzeć na tło, które jest w tym momencie wynika z samego Bitcoina. Jeżeli patrzymy na market cap, jeżeli patrzymy na to, co się dzieje z przepływem pieniądza, jakie sumy przechodzą na portfele, jakie sytuacje możemy zauważyć na danych giełdach, jakie są zakupy robione na tych spadkach. Daje to pewien obraz i pewne potwierdzenie tego, co się na chwilę obecną dzieje, że to jest taki wyścig zbrojeń. Natomiast ludzie, którzy no, nie znają tej technologii, nie znają w ogóle krypto, dla nich jest to czysty instrument spekulacyjny, bardzo często reagują dosyć energicznie, mówiąc o tym, że to już jest koniec bańki, to już nigdy więcej nie urośnie i tak dalej. Taka sama sytuacja a propos tego, że to już nigdy nie urośnie, była w 2017 roku, w 2013 roku. Część z Was w ogóle tych pewnie momentów nie pamięta, dlatego polecam Wam zerknąć sobie na historię. Ja wiem, że historia pokazuje tylko historię. Natomiast pokazuje też pewne emocje, jakie wtedy się rozegrały i to można z tego odczytać. Nie mówię, żebyście odczytywali, jak wyglądała cena w przeszłości, bo ona nie ma wpływu na przyszłą cenę, prawda? Natomiast chciałbym, żebyście odczytali, jakie emocje krążyły, patrząc na to, co się działo na rynku. Kiedy lała się krew, kiedy ludzie panikowali, kiedy była mocna korekta, kiedy praktycznie w momencie, kiedy już wszyscy myśleli, że to jest tylko korekta, ta cena zaczęła wtedy odbijać. To było naprawdę bardzo mocne, bardzo mocne wahania cenowe. Zobaczcie tutaj, cena potrafiła z 6000 skoczyć na 12, to jest 100%. To jest praktycznie 100% ceny w czasie krótszym niż niż 3 tygodnie. Więc zrozumcie, że nawet gdyby ta cena tutaj inaczej, w momencie, kiedy czekamy na odbicie, to nie jest to niemożliwe, bo jesteśmy już tyle od wierzchołka. Widziałem tam właśnie teksty w stylu jesteśmy już tak daleko od ATH, że to niemożliwe, żeby to odrobiło. Słowo niemożliwe tutaj nie istnieje. Tutaj nie ma rzeczy niemożliwych. Za chwilę może to w jednej godzinie spaść do 15 tysięcy, może, a w drugiej godzinie tam wrócić. Więc w zupełności nie rozkminiam tego, jak to będzie wyglądało w przyszłości, natomiast rozgrywam to, co widzę. To znaczy, jeżeli cena zejdzie poniżej 35 tysięcy, tu mam swoje poziomy, tak zwane sektory rozgrywania shorta. Odtąd dotąd, następnie odtąd dotąd, jeżeli się zamkniemy i następnie odtąd dotąd, jeżeli się zamkniemy. Na każdym z tych etapów będę rozgrywał shorta i na każdym z tych etapów będę go zamykał. To nie jest tak, że będę miał jedną pozycję i nie zrealizuję zysku, aż nie dojdziemy do 20 czy tam 10 tysięcy. Nie. Jeżeli już otworzę tą pozycję, to te zyski będę realizował sukcesywnie na kolejnym z tych poziomów, automatycznie odkupując pozycję na spot i przesuwając je na portfel. To jest mój schemat działania i mój plan na rozegranie tego ruchu. W momencie, kiedy zyskuję na shortach, zyskuję też na zakupie spot w taki sposób, że mam możliwość zakupienia tego taniej. Jeżeli przebijemy 55 tysięcy, wtedy będziemy mogli myśleć o jakichś longach. Na chwilę obecną rozgrywamy dokładnie tylko te rzeczy i czekamy na ruch Bitcoina. Także myślę, że w weekend zobaczymy w tym momencie mocniejsze ruchy. Czy to będzie pogłębienie się korekty, czy to będzie wzrost. Nie ma to kompletnie znaczenia. Na chwilę obecną pewne pozycje są otwarte i czekamy na ich wybicie bądź realizację. Ok, dziękuję Wam dzisiaj za ten przegląd. Mam nadzieję, że wyjaśniłem też parę rzeczy. Postaram się też zrobić jakiś mały update, jeżeli się uda, jeżeli będzie taka konieczność zresztą, a jeżeli nie, to zapraszam w poniedziałek na nowy przegląd krypto.